Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh, thinking about the way we mm, yeah. 잠시 멈춰서 너와 내가 난.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym takim instruktażowym, makijażowym filmie. Będzie to tutorial z powiększania ust. Będzie krótki, ale mam nadzieję, że pomocny przede wszystkim. Użyjemy kilku kosmetyków, nie będzie to wcale skomplikowane, a mam nadzieję, że efekt Wam się spodoba. Często chcemy właśnie delikatnie te usta powiększyć, zaakcentować je mocniej. Jak widzicie, moje usta są dosyć asymetryczne, czyli dolna warga jest bardzo taka duża, wypukła, a górna jest płaska i bardzo, bardzo mała. U mnie, wiecie, ostrzykiwanie nie wchodzi raczej w grę, nie podoba mi się ten efekt. Natomiast po operacji nosa, jeżeli nie widzieliście jeszcze mojej, tego filmu o operacji nosa, o powodach i tak dalej, to tutaj Wam zostawię odnośnik, będzie też w opisie pod spodem. E, optycznie powiększyła się ta przestrzeń pomiędzy nosem a właśnie e, ustami. E, I jeżeli doktor stwierdzi, że tak powinno się zrobić i u mnie się to sprawdzi, to zmniejszymy delikatnie przestrzeń właśnie pomiędzy nosem a ustami. W ten sposób. To się nazywa zabieg lip lift, czyli nie jest to żadne ostrzykiwanie, pompowanie ust, tylko właśnie skrócenie tej przestrzeni, żeby zachować lepszą symetrię, żeby właśnie nie było takiej dużej przestrzeni. Ale wracając do tematu tego powiększenia ust makijażem. Często właśnie na filmach to robię, żeby się troszkę przyzwyczaić, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać i ogólnie, żeby po prostu makijaż i całość była symetryczna. I pytacie mnie, czy coś zrobiłam, czy powiększałam, że takie ładne są te usta, takie inne. No właśnie nie, to jest tylko makijaż, więc stwierdziłam, że taki film może też być dla Was pomocny, bo często chcemy postawić akcent na usta w makijażu. Co prawda teraz jest trudniej, bo nosimy maseczki, ale o, przy okazji Wam pokażę, jak można sobie poradzić z tym, żeby jednak te usta były bardziej trwałe i kiedy będą się zjadać, żeby wyglądało to dobrze. Więc co? Zaczynamy. Jakich kosmetyków potrzebujemy do wykonania takiego makijażu powiększającego usta? Oczywiście ja Wam pokażę kilka trików, więc tych kosmetyków będzie też więcej, ale to, co jest najważniejsze, to są trzy kosmetyki. Konturówka i pomadka. Konturówka zawsze powinna być ciemniejsza od pomadki, którą sobie wybierzecie. Najlepiej, żeby tonacyjnie były do siebie podobne, zbliżone, tylko właśnie konturówka ciemniejsza, pomadka trochę jaśniejsza i jakiś produkt nawilżający, który będzie odbijać światło. Może to być błyszczyk, może to być jakiś balsam nawilżający, jakiś olejek, Co wolicie. Ja Wam pokażę technikę na dwóch konturówkach i na błyszczyku. Wybrałam dwie konturówki i możecie tutaj zobaczyć, że jedna z nich jest ciemniejsza, jedna jest jaśniejsza. Ta y, pierwsza, ciemniejsza, to konturówka Hean, odcień pięćset jedenaście, a ta druga, jaśniejsza, to y, konturówka GlamShop, która powstała we współpracy z La Make Up Ebellą w odcieniu numer dwa. Ona jest o tyle fajna, że tutaj już mamy od razu urządzonko do naostrzenia. I błyszczyk. Błyszczyk, którego będę używać pierwszy raz, ale wydaje mi się, że da radę, bo jest przeźroczysty i dodatkowo ma mrowić, więc tak wiecie, powiększać usta i dawać taki lustrzany efekt. Spicy Lip Gloss od WIBO. Sprawdzimy, ale zanim przejdziemy do takiego makijażu, pamiętajcie, aby nawilżyć usta. To jest absolutnie najważniejsze. Najlepiej wykonać peeling ust. Polecam Wam peeling do ust Sylveco w takiej pomadce. Nasz własny peeling do naszego użycia. Naprawdę już świetna sprawa. Wystarczy tym peelingiem sobie usunąć martwy naskórek. Ten cukier, który tam jest w nim zawarty, w tym peelingu, on się rozpuści i już usta są nawilżone, więc już nawet nie musimy używać niczego innego. Ja mm, użyłam dodatkowo jeszcze tutaj nawilżającego produktu z N Y X-a i tak sobie go testuję. Um, Hemp. Mamy tutaj Bare With Me, tak się nazywa ten produkt, zero jeden. No i właśnie to jest taki jakby olejek. Dam jeszcze odrobinkę tylko, bo pamiętajcie, żeby usta nie były zbyt tłuste, kiedy przejdziemy do makijażu ust. Co jeszcze bym Wam proponowała? Rozświetlacz, ten sam, który tutaj nakładałam. Złapałam za Turbo Highlight z Glam Shopu i podkreślamy tutaj łuk Kupidyna. Pamiętajcie tylko, żeby rozświetlacza nie nakładać aż pod sam nos. To nie wygląda zbyt estetycznie, wygląda to tak, jakbyśmy się pociły pod nosem, więc delikatnie tutaj łuk Kupidyna rozświetlam. Tłaczam sobie to wszystko, no i przechodzę do konturówki. Ciemniejsza konturówka, jeszcze raz powtarzam, Hean hipoalergiczna, konturówka do ust w odcieniu pięćset jedenaście. Już sobie naostrzyłam. Nie musi to być jakoś super precyzyjnie, ale najważniejsze, żeby przenieść troszkę powyżej ust, mniej więcej na szerokość, powiedzmy, tej konturówki, tak jak chcemy. Później to będziemy utrwalać, więc naprawdę będzie dobrze. Nie obawiajcie się tego. Zobaczcie, moje usta tutaj na dole, dolna warga jest naprawdę pokaźna, w stosunku oczywiście do tej górnej, więc zaczynam sobie od dołu.
Od kącika ust schodzę w dół. Widzicie? Nic trudnego. I góra. I tutaj wyznaczam sobie taki dzióbek. Mhm. I schodzę w dół, zaokrąglając usta. Od góry w dół do kącika. Patrzcie, jedną połówkę, a drugą. Jest różnica, nie? Kiedy malujecie się blisko lustra, pamiętajcie, żeby się odchylić na odległość metra, żeby zobaczyć, czy wszystko jest symetrycznie. To jest bardzo istotne, z bliska tego nie widać niestety. No i tak, co teraz? Teraz rozblendujemy sobie linię, żeby właśnie to nie było takie odcięcie. Bokiem kładziemy konturówkę i przeciągamy ją delikatnie do środka. Nie chodzi o to, żeby wypełniać usta konturówką, tutaj cały czas powinien być naturalny kolor, tylko żeby rozmyć kontur. Możemy wszystko utrwalić. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby usta przetrwały, żeby się ładnie zjadały, to jest dobry moment, żeby utrwalić właśnie konturówkę. Łapię za niewidoczny puder Glam Shop. Utrwalam i wracam. Powtarzam. Po prostu utrwalam konturówkę po raz drugi. Druga konturówka, czyli Glam Shop La Make Up Bella numer dwa. Nieco niżej niż ten kontur najciemniejszy. Nakładam właśnie drugi kolor i znowu blenduję w dół. Cały czas tutaj mam swój naturalny kolor ust.
Wracam do rozświetlacza Turbo Highlight. Łapię za malutki pędzelek, ten jest akurat taki do brwi, z Krolanu. I oszukuję, robiąc nad tym łukiem wyrysowanym nowym taki mały akcent błysku. Zobaczcie, efekt jest naprawdę już bardzo ładny, bardzo naturalny i tak możemy zostawić, jeżeli chcemy mieć taki, wiecie, matowy makijaż ust, ale żeby zrobić efekt wow i naprawdę te usta, żeby wydawały się takie bardziej wypukłe, no to ja chętnie nałożę błyszczyk. Druga sprawa jest taka, że teraz usta mamy jednak bardzo wysuszone, więc miło jest nałożyć błyszczyk na usta. Jeszcze raz powtarzam, WIBO Spicy Lip Gloss. Nakładamy ten błyszczyk bardziej we wnętrzu ust, żeby nie nakładać na sam kontur. Ten błysk też powinien być delikatnie rozblendowany. Tak pięknie pachnie. I jeszcze więcej tutaj. I co wy na to? Delikatnie już czuję mrowienie, bardzo delikatne, ale sam ten lustrzany efekt naprawdę robi takie wypukłe usta. Więc ja osobiście bardzo lubię ten efekt, bardzo dobrze się czuję w takim makijażu. Jeszcze w takich naturalnych kolorach to lepiej jest widoczne. Wiadomo, czerwona pomadka to jest mistrzostwo świata i też się da w ten sposób zrobić makijaż ust. Ale chciałam Wam pokazać coś, co sprawdzi się teraz dobrze, bo nawet jak te usta nam się zjedzą, zjemy błyszczyk, to dalej ten kontur nam zostanie, gwarantuję. Będzie on się delikatnie odbijać na maseczce, będzie się delikatnie ścierać, a nawet jak coś gdzieś tam nam wyjedzie poza ten kontur, to nie będzie to aż tak widoczne, więc jesteśmy w stanie nosić taki makijaż ust przez cały dzień w obecnych czasach pandemicznych. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mi się podoba, jestem zadowolona i mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Jeżeli coś takiego sobie wykonacie, taki makijaż ust, gdzieś mnie oznaczycie, to będzie mi bardzo miło pooglądać Wasze prace. <laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.